8 czerwca świętowano 40-lecie Szkoły Podstawowej nr 3 na osiedlu 700-lecia Żor. Szkoła, na trwałe związana z życiem i klimatem osiedla, jest o rok młodsza od blokowiska. Najstarsze żorskie osiedle, choć niewielkie, było pierwszym, jakie powstało w okresie intensywnego rozwoju naszego miasta. Nic dziwnego, że uruchomiono także szkołę podstawową, aby dzieci mieszkańców mogły uczyć się blisko miejsca zamieszkania. Trójka świętowała najpierw w kościele świętych apostołów Filipa i Jakuba podczas nabożeństwa ekumenicznego, a następnie goście udali się do Domu Kultury na uroczystą akademię, aby potem w dalszej części obchodów uczestniczyć na terenie szkoły. Tam nastąpiło oficjalne otwarcie boiska Orlik, zwiedzanie wystaw i możliwość spotkań roczników klasowych. Szkole, jej pracownikom i uczniom życzymy wszystkiego co najlepsze na dalsze lata pracy.
Wszystkim pracownikom szkoły składamy serdeczne gratulacje i wyrazy uznania za serce i pracę włożoną w rozwój placówki. Wszystkim uczniom życzymy, aby szkoła, w której spędzają wspólnie z nauczycielami wiele wspaniałych dni, była miejscem radości, rozwijania talentów i pasji. I podpisał pan Piotr Kosztyła, przewodniczący Rady Miasta.